I dzień dobry bardzo na kanale Crypto Machine. Nie było mnie chwilę, to jest fakt, ale dobra, to nie ma znaczenia. Przechodzimy od razu do konkretów i zaczynamy od razu, od bardzo dobrych wiadomości. Osoby, tak, jeżeli robiłeś, to będzie kilka miesięcy już wstecz, ale jeżeli robiłeś tutaj właśnie airdropa na tej giełdzie, tak, BCNX, to już na chwilę obecną możesz odebrać swoje tokeny. Część jest uwolniona, na kolejną część tam trzeba poczekać kilka dni. Jakby nie było, można to było zgarnąć 25 dolarów w XRP, a jeżeli jeszcze komuś poleciłeś, no to razy 2, 3, 10, 50, tak? Także jeżeli robiłeś, zaloguj się, sprawdź, cashuj w tym momencie to, co zrobiłeś i oczywiście gratuluję tym osobom, które z tego skorzystały. A dzisiaj jeszcze dodatkowo chciałbym Wam pokazać temat, który przez wielu jest znany, ale też przez bardzo wiele osób jest po prostu, powiedzmy, niedoceniony, niezrealizowany, tak? Jeżeli chodzi o tą giełdę, oczywiście wszystkie linki znajdziesz pod tym filmem. Również zapraszam Cię na grupę, to jest świeża grupa, którą deaktywowałem ponownie na Telegramie. Tam znajdziesz wszystkie najnowsze informacje odnośnie różnego rodzaju akcji, bardzo szybkich akcji, informacji. Wiecie, świat kryptowalut to jest edukacja, edukacja, edukacja. Po co ta edukacja ciągle w kółko? Ano po to, aby nie popełniać błędów, po to, aby komuś nie wysyłać gdzieś pieniędzy, a później po prostu wkurzać się, tak? Z tego, a nie innego powodu, ponieważ na przykład temat się nie sprawdziło zbyt dokładnie, itp. itd. Dobra, lecimy dalej, czyli Revolut, tak jak powiedziałem, przez wiele osób jest znany, przez wiele osób niedoceniany, przez wiele osób zlany. Natomiast powiem Ci, dlaczego warto, ile można zgarnąć i ile to w ogóle zajmuje. Cała akcja ogólnie zajmie Ci dosłownie 10 minut, tak? Nie więcej, no chyba że tam powiedzmy będziesz robił przerwę na kawę itp. O właśnie, siorbnę sobie trochę kawy. Dobra. Jak będziesz robił tego typu rzeczy, to wiadomo, że to się wydłuży, tak? Dobra. Jak to wygląda? W tym momencie to jest oczywiście ograniczone czasowo, więc kto pierwszy, ten zgarnia. I teraz uwaga, jak to wygląda? Jeżeli chcesz zrobić to normalnie przez powiedzmy polskie konto, zgarniasz 25 zł, tak? Jeżeli natomiast zrobisz to w taki sposób, jak Ci powiem, zgarniasz 80 zł, czyli no parę razy więcej. Myślę, że warto, tak? To już od Ciebie zależy, z czego skorzystasz.
Pod tym filmem znajdziesz link, wchodzisz sobie w ten link, wyskakuje Ci taka strona. Wpisujesz sobie numer telefonu i zaczynasz. Następnie pojawia Ci się informacja, ściągnij aplikację, ściągasz tą aplikację, wypełniasz dane, robisz sobie tak zwane KYC, czyli weryfikujesz swoją tożsamość. Tak, tam postępujesz krok po kroku, czyli robisz sobie zdjęcie, robisz zdjęcie dowodu z jednej strony, z drugiej strony, później robisz sobie selfie, wysyłasz. Taka weryfikacja trwa dosłownie kilka minut, dosłownie. 30 tysięcy osób dziennie rejestruje się na tą aplikację i powiem Wam tak, dlaczego też to warto mieć. Nie o to chodzi nawet tylko, żeby zgarnąć powiedzmy te 80 zł, tylko rzecz w tym, że to jest genialne pod kilkoma względami. Raz, że w tym momencie to jest na Visa oparte, tak? Więc z tej karty możesz korzystać wszędzie, gdzie byś nie był. Czy to będzie Polska, UK, Niemcy, tak, nie wiem, Norwegia, Szwecja, Stany Zjednoczone, nie ma to kompletnie znaczenia, gdziekolwiek byś nie był, możesz z tego korzystać. To jest świetne. Druga sprawa, łączy to też kryptowaluty. I jeszcze tak na marginesie, powiedzmy, że daje to pewne możliwości, tak, ponieważ nie jest to jakby stricte bank. Resztę sobie tutaj, wiesz, możesz sobie to zinterpretować w jaki sposób chcesz, natomiast daje to niesamowite możliwości, jeżeli chodzi właśnie o płatności i w tym wypadku możesz sobie po prostu zgarnąć te 80 zł, tak? W jaki sposób 80 zł, kiedy zrobisz KYC, robisz coś takiego, wchodzisz sobie dalej i zamawiasz kartę. Karta również przychodzi dosłownie w kilka dni, karta jest absolutnie darmowa, konto jest absolutnie darmowe. W momencie, kiedy zamawiasz sobie kartę fizyczną, tak? Wchodzisz sobie w ustawienia i tam, gdzie podawałeś adres zameldowania, zmieniasz go sobie na Niemcy albo na przykład na Szwecję. I walutę również, znaczy waluta się zmieni z automatu, czyli na przykład załóżmy, że to będą Niemcy, wtedy dostaniesz 15 euro, tak? Jak to będzie Szwecja, to dostajesz 200 koron. I dlatego w przeliczeniu daje nam to 80 zł, które możesz od razu wypłacić. To nie jest tak, że musisz czekać, że są zamrożone, tego typu rzeczy. Absolutnie, od razu, tak? Będziesz mógł takie pieniądze wypłacić. I zmieniasz sobie na ten adres, tam dosłownie wchodzisz w Google Maps, szukasz sobie jakiegoś adresu, ulicy, kod pocztowy i tyle. Chodzi o to, żeby aplikacja tylko wyłapała sam fakt ten, tak, że na przykład mieszkasz tu, a tu. To jest istotne. I teraz tak, jeśli ktoś by zapytał, czy to jest legalne itp., tak, bo teraz zwróć uwagę, jeżeli powiedzmy pochodzisz z Polski, a prawdopodobnie tak, ponieważ tego słuchasz i to rozumiesz, a mieszkasz w UK czy w Niemczech, to normalne jest to, że tam będziesz płacił tą kartą, tak? Tam będziesz z niej korzystał, więc adres będziesz miał tam.
To jest tylko kwestia po prostu zmiany i tyle. Tak to działa, nie? To jest tak proste, ok? I następnie zamawiasz tą kartę, zmieniasz sobie ten adres, kiedy karta ci przyjdzie, wchodzisz sobie na Yuma, na Wisha, na Alibabę i tego typu AliExpress, <laughs> tak? Wchodzisz sobie i robisz sobie zakup nawet za złotówkę. I z automatu ląduje u ciebie ta prowizja, ok? Tam w euro czy w koronach, czy w złotówkach, jeśli oczywiście wybierzesz. I masz. I możesz to od razu wypłacić na swoje konto. Możesz korzystać z tej karty. To już od ciebie w tym momencie zależy. I teraz dalej. Jeśli powiedzmy masz kogoś, bo w tym momencie praktycznie już co druga osoba w Europie ma tą kartę, to jest pierwszy taki projekt, który tak bardzo mocno poszedł do przodu, ma ogromną społeczność. Jeżeli interesujesz się krypto, a oglądasz to, więc raczej zakładam, że tak, warto tą kartę mieć i warto z niej korzystać. Ona po prostu będzie Ci służyć również pod wieloma względami. Masz bitcoina, załóżmy gdzieś na giełdzie, ale jedziesz gdzieś na wakacje, tak, wypłacasz sobie w tym momencie na Revoluta i płacisz gdzie tam chcesz sobie kartą i płacisz bitcoinem, Ripplem, whatever, tak? Jest to genialne rozwiązanie. Popatrz na to w ten sposób też, tak? Jest to bardzo praktyczne, plus dodatkowo możesz zgarnąć prowizję. I teraz tak, za każdą osobę dostajesz drugie tyle. Ok? Mega proste. No kto, nie wiem, grzechem jest po prostu nie skorzystać z tego, tak? W mojej opinii. Jeżeli oczywiście ty skorzystasz z reflinka, który znajdziesz pod spodem i założysz konto, a ja to będę widział, napisz do mnie, możesz liczyć w tym momencie jeszcze z mojej strony na fajny bonus. Dobra? Nie przedłużam więcej, to by było na tyle w tym filmie. Widzimy się rzecz jasna w następnym. Wszystkie linki, wszystko znajdziesz pod tym filmem. Jeżeli film Ci się podobał, daj łapkę w górę, daj suba, daj dzwoneczek, aby być na bieżąco. Ok, wysokich naliczeń. Jesteśmy cały czas w kontakcie i do zobaczenia do następnego. Cześć.